Nie powiem jaka.
<laughs>
Jest tu jakieś... Może tu było żarcie jakieś.
Znajdź ciężarówkę.
Oj, to grubo.
Są napoje, jakbyś chciał.
No, idę, idę.
Dziwne dźwięki, nie?
Dobra. Ale czemu ręce mam jakieś tylko?
No, z cyrkularką pochodzona, nawet jeśli ma niskie obrażenia, to przynajmniej obcina.
No właśnie, ja to samo, tak samo, taką samą ideę przy, przyjąłem. I przydałaby się jakaś broń sieczna, bo one są dobre.
Góra czy dół?
Dół chyba. Jak ciężarówka to na dole, nie? Chociaż...
No, do garażu.
Chociaż poszedłem do góry, no. E, nie... Tak, słucham. Dużo ich tu jest.
Serio?
No. Masz jakiś strzał?
Uff, nie.
Ja też nie. Nawet nie widzę paska strzałem, nie wiem. Już nie mam strzału?
A!
Złamałem mu rękę.
Jezu!
Tak, Jezu, Jezu. Nasz panie, kurde. Daj im wieczne spoczywanie, tak?
No, coś w tym stylu.
Niech giną w spokoju. Już ci pomagam.
Au! Wow. Grubo. Poobijanki! O!
<laughs> Tak.
Widziałeś to?
Właśnie się miałem gościem zająć, a... Ale słabo mam tą broń. Dobra, zużyję do końca.
Jest wóz. Siadam. Je... O kurde!
Co jest?
Koleś. Koleś gin.
Złamałem mu coś.
O nie, o nie, o nie! Pomóż mi!
O, poleciałem kawałek, także... Także nie mam jak, bo koleś się na mnie rzuca ten, ten taki zbirek. Gdzie jesteś?
Tutaj! Pomóż mi!
Proszę.
Biłem się z tym dużym i mi wyskoczyła baba na plecy.
No wiem, ale tamten koleś ma złamaną rękę, a dalej funkcjonuje. Tak! To prosta odpowiedź była, nie?
Umarłeś?
Tak.
Aha.
Nie no, żyję przecież. A, wiem, kasę bierze jak zginiesz.
Co?
Kasę bierze jak zginiesz. trzysta mi wzięło. To nie jest źle.
Oj!
Ty! Skąd ja mam taki duży pasek życia?
No bo z każdym poziomem wzrasta.
Ale jakoś taki więcej. Nie no, przed sekundą miałem mniej. Nie, no na starcie jest. A, widzę, spada mi. Po tym. Y, jak to się nazywa?
Respawnie?
Tak, po respawnie. O, o, wziąłem furgon. O, o. Chyba skopałem, nie?
Może niekoniecznie.
No, przyspieszyłem trochę akcję. No. Tu już? O, no to fajnie, już gdzieś indziej. No.
Znaczy gdzieś indziej. Wróciliśmy tam, gdzie byliśmy. Musimy teraz to auto przywieźć do naszej załogi. Tu, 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 tu.
I co, będziemy ich transportować gdzieś? Jak to wygląda?
Aha. Trochę się zawsze boję tego, że za długo nagrywamy.
Samolot!
Gdzie?
No ja słyszę. Gdzie ty jesteś?
Wczytuje mi się.
Aha, mi się już... Fajnie, to mi się już czytało.
I co?
Zobaczysz miazgę. Mięso.
Nie podoba mi się też, że tak się długo wczytuje.
Mi się też nie podoba. Jesteś. Spoko. Koleś stracił głowę. Jesteś? Nie. Dalej się wczytuje?
Mhm.
To myślę, że może...
O, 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 jest. Dobra. Przytnę to potem.
No ale tu ostro już z nimi walczę. Kolejni lecą. A może do auta wsiądziemy, co?
Możemy. Nie głupi pomysł.
I'm the driver. Tym razem. Bo tak czekałem na ciebie, a tu tak byłoby ich do rozjeżdżania.
Dobra, prowadź. Jedź do Cinemoja. Fajny wózek.
No. Taki trochę ciężki. Prawo, tak?
Tak. Uuu.
Prawie. Nie? No tak specjalnie. Nie chciałem go, wiesz, puknąć. Ja nie lubię pukać ludzi.
Pum.
Ale zombie mogę.
Pum, pum, pum. Uuu, a.
Combo, hat-trick.
Prawo, prawo. O.
Oj, drzewo.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chyba trochę go... Oj, oj, przepraszam. Oponą zahaczyłem. Ty widziałem tych koksów tutaj, takie są... O, widziałem tam takie czaszki, nie?
Mhm.
Raz wszedłem wcześniej, wszedłem do tego domku, patrzę się, goście są. <laughs> Co szukaliśmy chleba.
Mhm.
Stwierdziłem, nie, nie idę. <laughs> To nie było dla mnie. Miałem wtedy jakąś jeszcze beznadziejną broń. Chociaż myślę, że teraz z tasakiem to bym poszalał. Mhm, oczywiście. Nie widzą, że jadę.
<laughs> Stój.
No, opuść pojazd. Dziki szał. Simon.
Wiesz co, idę sprzedać całą broń, kupię, so kupię sobie jedną dobrą i ją ulepszę, bo to zaczyna mnie wnerwiać.
No, dokładnie.
Dobra.
Ja tu trochę potraciłem niestety.
Ja też. Hanbo, hanbo, pewny klucz nastawny.
No i ja zginąłem trzy razy, człowieku.
Tasak niech zostanie, nóż wywalamy, gwiazda zaranna ciulowa, kastetu nie chcę, piłę zostawię, zagwozdkę wywalę i kij baseballowy też wywalę. Co mogę kupić? Obezwładniający kastet, zepsuta pałka, zepsuty klucz, uszkodzony kij, prowizoryczny nóż podwójny. Same lipy. Kupię sobie apteczkę.
Kastet, nie?
Nie, no z pięści będę bił.
Męczące nóż podwójny. A. Ja też sprzedawałem, ale...
If you're in need of supplies.
A słabo. A przydałoby mi się leczenie jakieś tutaj.
Yy...
Tu koleś nie leczy za darmo?
A nie wiem. Jest dużo napojów koło Sinnemoja i wszędzie. Idziesz do Sinnemoja?
No idę, idę.
Ja chyba trochę wódki zamienię na ten, na mołotowy.
A bo to wódkę za mołotowy. A, taki motyw.
Came down on a goddamn meteor.
Widziałem napój, jest. Dobrze, nie wiem czemu, gdzie ja się skaleczyłem.
Dobra, ile dostałem mołotowów? Trzy. Wow, a alkoholu miałem w cholerę.
Ty już jesteś u niego?
Nie,
We're safe here for now.
Aha, ja myślałem, że tu
mołotowy sobie zbieram.
There's still a lot to do.
jesteś. Ja już poszedłem do questa.
A lot of people here need help.
No ja już tutaj jestem u ciebie.
Go talk to them and see what you can do.
Spoko, spoko.
I mapa.
Jestem.
Ty, można się teleportować stąd.
I didn't want to say so, but I was afraid it might not be there.
Mhm.
To kurczę.
That's it.
Może w tamtym, na latarni będzie ten.
Quest? Albo coś?
No.
Albo lepsze rzeczy, chodź tam sobie coś kupimy może w latarni.
Dobra, ja lecimy do latarni.
Latarnia morska.
A, widzisz, obydwoje nas przyniosło, super.
Dobra, co my tu mamy? Jakieś questy? Coś, nie wiem. Teges, tam, teges, siumeges.
Zębatki są.
Tu był handlarz na zewnątrz.
No, na zewnątrz trzeba iść. A, dobra, dobrze przyszedłeś.
Aj. Dobrze tam?
Tak.
Tylko drzwi były zamknięte, się wystraszyłem.
No, dokładnie.
Opa. Cześć kolego.
Masz coś ciekawego? Handluj Jeffrey. Czyli?
Maczuga cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć.
To ty masz inne rzeczy, wiesz o tym?
Tak? Ale śmiesznie.
<gasps> Grubo! Tasak trzysta damage'y. Biorę.
O kurde. Kupujesz?
No, trzy tysiące prawie.
Ja mam wszystko na nie mój level, niestety.
Aha, ja nie wiem w sumie, tak kupiłem.
Okrutny tasak kuchenny.
No, wziąłem go. Człowieku, to jest coś dla mnie.
Nieszkodliwa gwiazda zaranna.
Naprawdę.
Mi się ta maczuga podoba. Ale kosztuje cztery tysiące, ja nie mam tyle pieniążków.
Bierz maczugę, ja... No ja już nie mam nic, spłukany zostałem, ale...
Biorę okrutny tasak kuchenny i go ulepszam.
No właśnie, ja to sam zrobię. <laughs> Kopiujesz mnie.
Aha, sorry. On kosztuje za dużo.
Też nie masz?
No.
Może sprzedam coś. Aha, sprzedawałem wszystko.
No, ja nie...
Diamenty! No są czegoś potrzebne diamenty? Półtora tysiąca kosztują.
Tak?
No.
No nie wiem. Ja bym zostawił.
To ty zostaw, ja sprzedam.
Co?
To ty zostaw sobie, ja sprzedaję.
Dobra, tu chyba nic więcej nie ma, trzeba wracać, nie?
I szampany. Nie, szampany za tanie są, nic z tego nie wyjdzie. Trzy złote kosztują, no to mówię ci, że to gaziaki były.
Find anything?
Jest coś, net.
I need food to tide me over.
Potrzebuję jedzenia.
I need food to tide me over until I keep
Aha.
Ale mało trwały ten tasek strasznie.
looking, please.
Koleś potrzebuje jedzenia, masz coś?
Nie wiem, chyba nie. Chyba nic nie kupię, cholera jasna.
Ja mam tasak, jestem szczęśliwy.
You are so happy.
I'm happy. Ale na razie ze swoim starym pochodzę, jak mi się skończy. Po prostu chcę zobaczyć tą różnicę. Dobra, wracamy, nie?
Tak. Chyba że na górę wyjdziemy poszukać questów, bo jest jakiś wykrzyknik na górze.
Jest?
Tak. Nie, na dole. Nie, nie wiem, gdzie jest wykrzyknik. Czerwony wykrzyknik gdzieś jest.
Have you talked to my people?
Widziałeś? Zobacz.
A to nie, to jest pewnie w ten.
Nasz quest główny, który robimy.
Tak, tak, dokładnie. To weź się tego, teleportujemy.
Dobra.
No to gdzie idziesz?
Chodź.
Ciu, tu, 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 tu. Czuję się jak w Star Treku. Trochę tak jest, nie?
Teleportować mi się na mostek.
Mhm.
Sprawdzę tego handlarza jeszcze. Ciekawe, czy ma za każdym razem coś innego.
No też ciekawe, ale ja stwierdziłem, że sobie wejdę.
Ma!
Ma?
Ma no, nawet dobry łom.
Nie, ja mówię ci, to...
Zepsuta buława.
So you want to burn those bastards?
Męczący kij, baseballowy klucz nastawny.
Good. I'm gonna need some empty whiskey.
Prowizoryczna maczeta.
Dostałem koktajl Mołotowa. Jeden dostałem. Za mało wódki miałem.
I still don't have every... I still don't have every...
<laughs> No, ja też. A jest łom za trzy tysiące siedemset czterdzieści dziewięć. Strasznie drogi.
To wiesz, ja mam maczetę, jestem szczęśliwy. I to dobrą maczetę. Przydałoby mi się, w sumie mógłbym sprzedać te moje stare rzeczy, ale nie. Ale aż tak nie potrzebuję. Boska maczeta.
Hopla.
Umiejętności. Chwilę. Dam do znalezienia przedmiotu, może coś znajdziemy.
Dobra, tylko chodź tu zaraz.
piętnaście. Czaisz? piętnaście procent będziemy mieć. Dobra.
We heard somebody on the radio talking about a chopper going
Dałem questa.
Mhm.
down. From what they said, the crash site's pretty close by.
Ale mi się żuli.
Can check it out.
Żuli, frapsy.
Wziąłeś?
No.
Dobra, to idźmy.
Czekaj chwilę.
A co?
A, muszę dać. Coś mi przeżyło.
I guess I can give you a hand.
Już wzięte?
Survivors first, and then see if there's anything in the wreckage worth
No dałem, a o jest, już troszkę przeżyło. O jest, okej. Uff.
Dobra. Idziemy do wraku. O Jezu, pół kilometra stąd.
Do...
Let it guide you, purify you. Dreams will find you. Let it guide you, purify you. Dreams will find you. On the beach.